Era Grand Effectu została zdominowana przez Maxa Verstappena. Holender w żadnym sezonie tych regulacji technicznych nie dał nikomu cienia szansy na mistrzostwo. Żaden z kierowców nie był blisko tytułu w żadnym z trzech lat jego panowania i dopiero w tym roku wydaje się, że Verstappen straci mistrzostwo na rzecz któregoś z kierowców McLarena. Mało osób jednak pamięta, jak rozpoczęła się ta era samochodów w kontekście Red Bulla. To Ferrari po wielu latach posuchy okazało się najlepszym zespołem w Formule jeden, a Charles Leclerc, nareszcie dostając bolid na miarę swoich umiejętności, wygrał dwa z pierwszych trzech wyścigów, a Red Bull miał wyraźne problemy z niezawodnością, nie mówiąc już o tym, że ekipa z Włoch była po prostu szybsza. Jednak na koniec roku Verstappen miał blisko sto pięćdziesiąt punktów przewagi nad Leclerciem i dał dowód na prawdziwość stwierdzenia, że nieważne jak zaczynasz, ale jak kończysz. W perspektywie całego sezonu Max był najlepszy, a samochód Red Bulla totalnie odjechał konstrukcji Ferrari pod względem technologicznym. Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi jest rozpatrywany jako jednostronny, ale czy tak faktycznie musiało być? Co poszło nie tak w tym sezonie włoskiej ekipy, że mimo dobrego samochodu ostatecznie to Red Bull wziął ze sobą trofeum? Dlaczego Charles Leclerc nie był w stanie walczyć z Maxem Verstappenem na dłuższą metę? Zapraszam na historię straconego sezonu Ferrari i lekcję matematyki, w której podsumujemy wszystkie stracone punkty Scuderii w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Ostatnie lata dla Ferrari były porażką. Walka o tytuł w dwa tysiące siedemnastym i osiemnastym ostatecznie skończyła się mistrzostwem dla Mercedesa przez lepszy rozwój bolidu oraz różnicę w umiejętnościach kierowców. Sebastian Vettel nie poradził sobie w walce z Lewisem Hamiltonem, a Kimi Raikkonen nie był już tym samym zawodnikiem i nawet nie włączał się w walkę o zwycięstwa. Wskutek tego Charles Leclerc został zakontraktowany przez zespół na sezon dwa tysiące dziewiętnasty i od początku pokazywał świetną prędkość. Wiele pole position w pierwszym sezonie i dwa zwycięstwa. Dominacja nad Sebastianem Vettelem. Włoska ekipa zagwarantowała sobie kierowcę na lata. Złote dziecko, które miało przynieść im mistrzostwo po wielu latach posuchy. W sezonie dwa tysiące dwudziestym z niewiadomych dla opinii publicznej przyczyn ich silnik nie był już tak wyróżniający się jak w latach poprzednich, a także pakiet aerodynamiczny nie spełniał oczekiwań. Scuderia stała się zespołem środka stawki, a mimo tego Leclerc był w stanie wyciskać siódme poty z samochodu. dwa tysiące dwudziesty pierwszy też był średni, ale był rozwojem względem poprzedniego. Pojawiły się podia i walka o trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. Wszyscy jednak wiedzieli, że Ferrari prawdziwie zbroi się na sezon dwa tysiące dwudziestym drugim i to on będzie istotny. Sport bowiem czekała największa rewolucja od dawna. Nowe zasady dotyczące aerodynamiki samochodów, a więc wszystkie zespoły zaczynały od zera pracę nad bolidami. Na Bahrajn więc Ferrari przyjechało w roli faworytów. Balonik przed sezonem został napompowany i plotki mówiły o jednym. Włosi są najszybsi. W zakrętach nie mieli sobie równych, a na prostych niewiele odstawali względem Red Bulla.
Musieli wygrać. I tak właśnie się stało. Charles Leclerc zdobył pole position do Grand Prix Bahrajnu, a w samym wyścigu ogrywał jak dziecko Maxa Verstappena, walcząc z nim o zwycięstwo. Następnie, przez problemy techniczne, Red Bull wycofał oba bolidy pod koniec wyścigu, a Ferrari świętowało dublet. W Arabii Saudyjskiej Leclerc skończył tuż za Verstappenem, a Grand Prix Australii to ponowne problemy z niezawodnością Red Bulla i prawdopodobnie najlepsze zwycięstwo w karierze Leclerca. dwadzieścia sekund nad drugim miejscem bardziej przekonująco się nie dało wygrać. Charles wydawał się najlepszym kierowcą w stawce na ten moment. To miał udowodnić jego walki z Verstappenem, które wygrywał czystymi umiejętnościami. Leclerc wszedł na poziom Verstappena i Hamiltona. Jednak od tego momentu sezon przybrał inne obroty. W Grand Prix Emilii-Romanii na torze Imola Verstappen wygrał dosyć pewnie, a Leclerc pozbawił się dużej zdobyczy punktowej błędem w szykanie. W Grand Prix Miami było już bliżej. Tutaj Verstappen pokazał, że Red Bull nie ma dużo gorszego bolidu i jest w stanie rywalizować z Ferrari. I od tego momentu Scuderia już totalnie się pogubiła. Ponieważ w Hiszpanii, gdy Leclerc miał realne szanse na zwycięstwo w wyścigu, silnik włoskiego konstruktora po prostu odmówił posłuszeństwa, a Max Verstappen wygrał wyścig, obejmując prowadzenie w klasyfikacji generalnej. Wypuszczone dwadzieścia pięć punktów. Jeszcze bardziej bolesnym było domowe dla Leclerca Grand Prix Monaco, gdzie objawił się drugi największy problem Ferrari – strategia. Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi jest bowiem najbardziej obfitującym w błędy włoskich strategów. Charles, ruszający z pierwszego miejsca, miał mieć zapewnione zwycięstwo na torze, na którym ciężko jest wyprzedzać. Warunki pogodowe jednak pokrzyżowały mu plany. Ferrari w trakcie deszczu w przeciągu czterech okrążeń dwa razy ściągało Leclerca do pit stopu, drugim razem przez pomyłkę. Monakijczyk ukończył wyścig na czwartym miejscu w wyścigu, w którym obaj kierowcy Ferrari startowali z pierwszego rzędu. Najgorsze w tym wszystkim jest jednak to, że te wszystkie problemy zamiast lekcją stały się mantrą Ferrari i ciągle się powtarzały. Bowiem Leclerc, jadąc po kolejne zwycięstwo w Grand Prix Azerbejdżanu, znów doświadczył awarii silnika, tak samo jak w Hiszpanii, a Verstappen otrzymał darmowe zwycięstwo. Holender całego pecha przyjął na siebie na początku sezonu, a potem całą złą fortunę brał na siebie Leclerc. W końcu jednak los skrzywdził Verstappena, który wskutek uszkodzeń bolidu w Grand Prix Wielkiej Brytanii nie miał dobrego tempa i kręcił się w niskich punktach. To była szansa dla Leclerca, aby nadrobić dużo punktów. Charles prowadził w wyścigu i wtedy na tor wyjechał samochód bezpieczeństwa. Ferrari jednak zaskakująco zdecydowało się pozostawić go na starych oponach, twardych, gdy każdy z czołówki zmienił pod safety carem opony na miękkie. Pozostawiając Leclerca na pożarcie lwom, ten zdołał ukończyć wyścig na dobrym, czwartym miejscu, a wygrał jego kolega zespołu, Carlos Sainz. Jak później przyznało Ferrari, podarowali to zwycięstwo Carlosowi, gdyż było to jego pierwszym w Formule jeden. Walcząc o mistrzostwo, zrzekli się pełnej puli punktowej dla Leclerca, aby być w porządku wobec drugiego kierowcy.
I z pewnością fani Carlosa byli zadowoleni z tego faktu, jednak z obiektywnego punktu widzenia tak się nie zdobywa mistrzostw. Kiedy Leclerc stracił już tak dużo punktów, po dwadzieścia pięć w Baku i Hiszpanii, wiele punktów w Monako, przy każdej nadarzającej się okazji należy maksymalizować jego zdobycze. Carlos Sainz był daleko w klasyfikacji generalnej za Leclerciem i nie miał dużych szans na mistrzostwo. Zawiodło to, z czego Ferrari zawsze było najbardziej znane, z zarządzania kierowcami. Potrzebowali maksymalizacji szansy na mistrzostwo kierowców. I robili to w przypadku Michaela Schumachera, Fernando Alonso, ale nie potrafili zrobić tego w przypadku Leclerca. A co w tym wszystkim jest najlepsze? Że Leclerc wciąż stracił około czterdziestu punktów do Verstappena na tym etapie i mimo tych wszystkich plag i nieszczęść wciąż miał nawet duże szanse na mistrzostwo. W Austrii Ferrari nie potrafiło zepsuć święta Leclercowi i mimo problemów, o których mówił po wyścigu,
Na początku stoczyliśmy ciekawą walkę z Maxem, więc było bardzo, bardzo ciężko, kiedy walczyłem z tym pedałem.
Monakijczyk zwyciężył, mimo tego, że Verstappen startował z pierwszego pola. Epicka wygrana i powrót do marzeń o mistrzostwie. W następnym wyścigu na torze Paul Ricard Leclerc zdobył pole position i był w idealnej sytuacji. W samym wyścigu dominował i wydawało się, że wygra w cuglach, lecz wtedy po raz pierwszy lub drugi w tym sezonie odezwał się trzeci demon Ferrari. Błąd kierowcy.
Tires.
Well, it's like you're on ice at this stage. There's, there's no way he's gonna stop that.
Gdy wcześniej Scuderia pozbawiła Leclerca kilkudziesięciu punktów, we Francji to on sam, głupim błędem, oddał Verstappenowi zwycięstwo, który tak jak cały sezon maksymalizował każdą możliwą okazję, czego Ferrari nie potrafiło zrobić. Od tego momentu Verstappen wygrał osiem z dziewięciu następnych wyścigów. F jeden siedemdziesiąt pięć nie miał już przewagi nad R B osiemnaście i Ferrari po prostu nie potrafiło walczyć z Verstappenem. Do końca sezonu nie rozwijali już samochodu, ponieważ, jak mówi Mattia Binotto, byli na wyczerpaniu limitu budżetowego. Ich samochód absolutnie zżerał opony, co było widać na przykład w Grand Prix Japonii, gdzie Max zapewnił sobie mistrzostwo, a Leclerc musiał walczyć, aby dojechać do mety. Dodatkowo, w drugiej połowie sezonu w zespole pojawił się problem tak zwanego porpoisingu, podskakiwania bolidu na prostej przez zbyt małą różnicę między podłogą a asfaltem. Ostatecznie nie było czym nadrabiać i wszystko, co stracili z okresu, gdy mieli najlepszy samochód, teraz stracili podwójnie przez przewagę Austriaków. Podsumowując, chciałbym policzyć wszystkie punkty, które Ferrari straciło awariami, błędami strategicznymi oraz kierowców i sprawdzić, jak mógł wyglądać ten sezon.
Jeśli Francję uznajemy jako punkt końcowy, w którym szanse na mistrzostwo zostały absolutnie zabite, obliczmy scenariusz, w którym te nieszczęścia nie spadały na Monakijczyka właśnie do Grand Prix Francji. Leclerc zyskuje dwadzieścia pięć punktów w Hiszpanii, w wyścigu, w którym jechał po zwycięstwo i wybuchł mu silnik. trzynaście punktów w Monako, gdzie Ferrari zepsuło jego strategię. Kolejne dwadzieścia pięć punktów w Azerbejdżanie, gdzie także zawiodła jednostka napędowa. Następnie zwycięstwo Wielkiej Brytanii oraz Francji. Pięć inaczej ułożonych wyścigów i daje nam to sto dwa punkty więcej. Trzeba jednak pamiętać, że przesunięcie się w klasyfikacji wyścigów do góry Leclerca pozbawia Verstappena pojedynczych punktów, gdyż na przykład w Hiszpanii skończyłby drugi, a nie pierwszy. W takim wypadku po Grand Prix Francji Leclerc miałby sześćdziesiąt cztery punkty przewagi nad Verstappenem. I choć oczywiście końcówka sezonu była wyśmienita w wykonaniu Maxa, tak gdyby Ferrari było na poziomie Red Bulla w maksymalizowaniu swoich wyników, Leclerc na spokojnie miałby szansę na mistrzostwo. Ba, był nawet faworytem. Największym problemem była ta niezawodność i źle dobrane decyzje strategiczne. Nie wiadomo, na ile była to wina pecha, a na ile gapiostwa Ferrari, ale to mistrzostwo było zdecydowanie do zdobycia. I choć z tego gdybania nic nie wyniknie, bo ostatecznie Leclerc tego mistrzostwa nie zdobył, to zdecydowanie tak traumatyczny dla tifosi sezon powinien być lekcją dla Ferrari pod wieloma względami. Jednak to nigdy się nie wydarzyło.